Z czym kojarzy ci się rasizm? Założę się, że dla większości z Was pierwszym skojarzeniem jest sytuacja, w której czarnoskóra osoba jest prześladowana, dyskryminowana przez osobę innego koloru skóry, najczęściej białego. Ale czy to działa tylko w jedną stronę? Czy osoba biała nie może być dyskryminowana ze względu na swój kolor skóry? Czy przypadkiem nie jest teraz tak, że to białe osoby zaczynają być dyskryminowane zdecydowanie bardziej niż osoby czarnoskóre? Dzisiaj postaramy się przyjrzeć temu tematowi i możliwie jak najbardziej obiektywnie spojrzeć na to i zastanowić się nad problemem dyskryminacji białych osób w społeczeństwie, czyli tematem, którego właściwie się nie podejmuje. Na początku zaznaczę, że nie jestem rasistą i ten film nie jest żadnym przejawem rasizmu wobec osób czarnoskórych, a jeśli zostanie bezpodstawnie usunięty, to będzie tylko to dowodziło tego, o czym mówię w tym filmie. Ja osobiście do osób czarnoskórych nic nie mam i nawet kiedyś chciałem być czarny, jak za dzieciaka jarałem się rapem amerykańskim, Tupakiem i tak dalej.
Czasami żałuję, że nie urodziłem się czarny.
Zacznijmy może od konkretnych przykładów. Zupełnie inaczej na pewno sytuacja wygląda w Polsce i w Stanach Zjednoczonych, ale niedługo u nas będzie wyglądała podobnie, bo to, co jest w Stanach, po paru latach zazwyczaj pojawia się u nas. W Stanach, ale także i globalnie, dużym problemem na pewno jest ograniczanie wolności słowa. Generalnie można powiedzieć białas, można obrazić białego człowieka, ale w drugą stronę już kompletnie to nie działa. Z osobami czarnoskórymi musimy obchodzić się jak z jajkiem i moim zdaniem to właśnie takie zachowania powodują dyskryminację, to, że po prostu polaryzujemy społeczeństwo, dzielimy je na takich i takich. Temu możesz coś powiedzieć, temu nie możesz powiedzieć nic. Doszło to do tego stopnia absurdu, że w tym momencie nawet mówi się o tym, że zaplecienie warkoczyków, zrobienie sobie warkocza, tak, warkocza to jest rasizm, bo czarnoskóre osoby sobie robią warkocze, jakkolwiek to nie brzmi. Jeśli mielibyśmy być sprawiedliwi, to moglibyśmy powiedzieć, że halo, halo, to my, biali ludzie, wymyśliliśmy fabryki, w ogóle pracę, telefony, właściwie kurwa wszystko, więc oni nie mogą z tego korzystać, bo my to wymyśliliśmy. To ja za tym oczywiście nie jestem, ale gdybyśmy mieli być konsekwentni, to właśnie tak to powinno wyglądać. Może obiło wam się o uszy, że twórcy oryginalnego Twoja twarz brzmi znajomo zagrozili, że polskie Twoja twarz brzmi znajomo przestanie mieć możliwość nadawania, jeśli nie przestaniemy przebierać białych ludzi za czarnych, bo jest to kurwa rasizm. Jakby serio? Czy jak ja się przebiorę za mojego kolegę, chcę się do niego upodobnić, to znaczy, że ja go obrażam? Czy jakby to jest tak absurdalne, że ja dosłownie nie wiem, co o tym powiedzieć. Ciekawe też jest podejście niektórych ludzi do N-worda. Nie chcę go tutaj wymawiać z wiadomych powodów, nie chcę dostać bana. W każdym razie chodzi o to, że jest mnóstwo takich sytuacji, jak na przykład sytuacja, którą być może znajdę, jeśli tak, to wstawię wam tutaj filmik z niej.
Wait, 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 wait. Am I not cool enough for you? What's up, bro?
What's up? My boy Rohan kind of knew the rules a little bit.
Sytuacja, w której dziewczynka wychodzi na scenę do amerykańskiego artysty, czarnoskórego oczywiście, i w jego piosence pada N-word. Więc ona po prostu śpiewa tą piosenkę i używa tego słowa. Ale jak ona go użyła, to już jest straszna kurwa, zostaje wybuczana przez wszystkich właściwie, strasznie przez niego potraktowana. Jakby skąd ona miała wiedzieć, że masz takie irracjonalne kurwa przekonanie, że jak ona zaśpiewa tekst twojej piosenki, to jest źle, a gdyby ją zaśpiewała czarnoskóra osoba, to nie jest źle. To jest właśnie robienie czarnoskórych ludzi ludźmi innej kategorii, innego sortu. Im nie możesz czegoś powiedzieć, tym wolno. No kurwa, po prostu to jest tak irracjonalne. Podoba mi się też bardzo, jak ważniejsze jest to, żeby czarnoskóra osoba nie poczuła się przypadkiem chociaż troszkę urażona, od tego, jakie są fakty naukowe. Mam tutaj na myśli to, że na przykład nawet jeśli zapytacie się czata G P T, powiedzmy, jakie jest średnie I Q, nie wiem, w Norwegii, no to po prostu wam odpowie, jakie jest. A jak się zapytacie, jakie jest, nie wiem, w Kenii, czy gdzieś kurwa w Afryce, gdzie jest drastycznie niższe, no bo generalnie nie obrażając czarnoskórych osób. Fakt naukowy jest taki, że średnia I Q jest niższa u czarnoskórych osób. Jeśli się takiego czata G P T zapytacie, jakie jest tam średnie I Q, to ci powie, że oj ty łobuzie, w ogóle to nic ci nie powiem, bo kurwa po I Q się ludzi nie ocenia. No jasne, że po I Q się ludzi nie ocenia, ale ja chcę kurwa wiedzieć i się nie dowiem, dlatego że trzeba chronić jajko, ludzi w jajku, kurwa. Serio, jak ja bym był czarnoskórą osobą, to by mnie nawet to wkurwiało. Dlaczego to nie jest nic normalnego, że mamy po prostu normalny dostęp do statystyk, normalnie sobie o nich gadamy? Czyli na przykład o tym, że osoby czarnoskóre dużo, dużo częściej popełniają przestępstwa i to nie jest żaden atak w stronę czarnoskórych osób. To jest suchy fakt naukowy. Czy to znaczy, że każda osoba czarnoskóra jest przestępcą? Oczywiście, że nie. I powinniśmy w ten sposób uświadamiać społeczeństwo, a nie im wmawiać, że nie jest tak, jak jest. Przecież wymyślając listę jakichś zakazanych słów i tak dalej, my dosłownie dajemy broń do ręki ludziom, którzy serio są rasistami i serio będą mieli z tego pożywkę. Ja dorastałem w otoczeniu, które było dosyć uprzedzone do wielu różnych grup bez żadnego powodu. I uważam, że żeby przemówić do takich grup, powinniśmy im pokazać, patrzcie, wszyscy jesteśmy równi, wszyscy jesteśmy tacy, tacy sami. To jest tylko kolor skóry, to jest tylko płeć. Każdy kurwa, nie wiem, no jest po prostu człowiekiem. A nie pokazywać im, słuchaj, ty nie możesz tego, co może ten, a temu to w ogóle na uczelni dodamy punkty, bo takie sytuacje normalnie są, że na uczelniach w Stanach się dodaje komuś punkty tylko dlatego, że jest czarnoskóry.
I pokazujesz takiemu człowiekowi coś takiego i chcesz go przekonać, żeby on przez to przestał być rasistą? No kurwa, proszę cię. I jak my w ogóle mamy przekonywać ludzi, że rasizm w stronę czarnoskórych osób jest niewłaściwy, jak teraz nowy rząd, nie mówię, że stary był dobry, był równie chujowy, jak nowy rząd w tym momencie chce przyjmować mnóstwo uchodźców, którzy wiadomo, że będą uchodźcami najgorszego sortu, czyli to będą po prostu najgłupsze czarnoskóre osoby, jakie tylko się znajdą, które mają największe przestępcze powiązania i one tutaj po prostu trafią, żeby jeszcze bardziej im pokazać, że patrzcie, mieliście rację, zamiast zapraszać tutaj normalne czarnoskóre osoby, inteligentne i tak dalej. W tym momencie moim zdaniem biali ludzie zaczynają być bardziej dyskryminowani niż czarnoskóre osoby w rozwiniętych państwach. Bo generalnie w Afryce o tym też się nie mówi, ale tam jest dużo większy rasizm niż gdziekolwiek w stronę czarnoskórych osób. Tam można być zabitym tylko za to, że jest się białym i takich sytuacji jest mnóstwo na porządku dziennym są. Dlatego zacznijmy po prostu myśleć, opierać się na statystykach, albo najlepiej po prostu traktować się jak drugiego człowieka. Czyli nie obchodzi cię to, czy ktoś jest czarny, czy ktoś jest biały, masz to po prostu w dupie, obchodzi cię to, jakim jest człowiekiem. Nie dzielmy się i nie wpierdalajmy na siłę do małej syrenki i czarnoskórych aktorów tylko po to, żeby się źle nie poczuli przypadkiem. Obojętnie, czy jesteś biały, czy czarny, rób sobie jakie kurwa warkoczyki chcesz, jeździ sobie czym chcesz, korzystaj sobie z wynalazków kogo chcesz, obojętnie czy to była biała, czy czarna osoba, miej to po prostu w dupie. Wybieraj sobie znajomych po tym, jaki, jaki mają charakter i tak dalej, a nie po tym, jaki mają kolor skóry i tyle. I albo jak ktoś będzie przejawiał rasizm, piętnujmy go w dwie strony, albo w ogóle, bo też to, co się odjebało na fejmie na przykład, pewnie słyszeliście o tej sytuacji, bo była dosyć głośna, to jest jakiś śmiech na sali. Gdyby to było w drugą stronę, to taka Liza, gdyby była biała, dawno byłaby skancelowana. I teraz przesłanie do pana YouTube'a, bo niestety, ale spodziewam się, że mój film może zostać usunięty ze względu na to, że nie wywyższa czarnoskórych osób nad białymi, tylko stwierdza, że są równi. Więc panie YouTubie, nie dyskryminuję czarnoskórych osób, czarnoskóre osoby są super, I love black people i w ogóle zajebiście. Jeśli dotarłeś do końca, to zostaw lajka, suba i trzymaj się pizzu, cześć.